Siema damy, siema pany, siema także chytre chamy.
Dziś wyprzedaż dla Was mamy.
I namioty, i pontony, cały plac jest zawalony.
Mordeczki, czegoś takiego jeszcze nie było w historii Top Deals. To jest wyprzedaż garażowa. W dzisiejszym odcinku nawet na jednym zestawie możecie oszczędzić 24 tysiące złotych. Jestem mega podekscytowany, bo większość tych produktów to są nasze sample produktowe, które gdzieś tam były tylko delikatnie testowane i możecie je kupić w mega cenach, a ponieważ zbliża się maj i sezon działkowy, to mamy nawet dla Was kosiarki, wkrętarki, namioty, łodzie, pontony, silniki zaburtowe, jest tego mnóstwo. Musimy zrobić miejsce na magazynie, bo jak widzicie, wszyscy wyglądamy dzisiaj kolorowo. Są kombinezony Hype'a, są, zobaczcie, kombinezony Krakena. Jest tego wszystkiego dużo. Będzie się działo w tym sezonie. Zacznijmy może od namiotów, bo tego jest najwięcej.
Namiotów dachowych. Jest to projekt, na którym pracujemy już blisko 2 lata. Chcieliśmy, żeby one naprawdę były unikalne, nie takie, jakie kupicie nawet w dużych supermarketach. Ma to być dostosowane nie tylko dla zwykłych kempingowców, ale i dla wędkarzy. Także w procesie właśnie produkowania tego zebraliśmy trochę sampli i ponieważ mieliśmy bardzo dużo zapytań, czy te sample będą na sprzedaż, bo już pod filmami komentowaliście, kiedy one będą dostarczone. Wiemy już, że dostawa będzie w tym roku na wakacje. I teraz tak, pierwszym modelem, jaki mamy dla Was z naszych sampli, to jest tak zwana Zetka. Jest to model, który krótko mówiąc nie wejdzie w tym roku do naszej produkcyjnej oferty. Z prostego względu, był po prostu za drogi jak na nasz rynek, a my zawsze staramy się dostosować ceny do rynku, a nie na odwrót.
Taki namiot dla klienta powinien kosztować 13-14 tysięcy złotych, także jest to duża cena. Nasze najdroższe namioty będą kosztowały gdzieś 9900 złotych. Dlaczego on jest taki drogi? Bo ma podwójną konstrukcję. Zobaczcie, najpierw składa się jedna jego część i dopiero składa się druga jego część. I jest to niezwykle proste w składaniu i rozkładaniu. Po prostu ten namiot rozkłada się i składa po prostu w minutę. Zobaczcie, jak się go rozkłada szybciutko.
A zarazem dzięki tej ramie jest dużo bardziej stabilny. Jeżeli wieje wiatr, jeżeli macie trudne warunki pogodowe, to stabilizuje go. Niestety, tak jak powiedzieliśmy, wydawało nam się, że w pierwszym sezonie będzie za drogi, dlatego otrzymacie na niego tylko teraz, tylko na tym Top Dealsie i tylko na ten jeden egzemplarz niesamowitą cenę.
7300 zł brutto i to jest namiot, w którym Zagłoba i Kubuś, tutaj możemy pokazać Kubusia, spędzili razem wspólną noc, także pamiętny, pamiętny, pamiętny namiot.
Bez domysłów, bez domysłów. Natomiast tak, i przypominam, że było wtedy 4 stopnie. To był film z południa Polski i bez problemu daliśmy radę. A dzięki macie kondensacyjnej nie zbiera się w nim w środku tak wiele wilgoci.
Właśnie pokażmy może, co jest jeszcze w zestawie, czego standardowo nie ma zazwyczaj w zestawach. Tu jest materac i pod materacem macie matę kondensacyjną, tak? Ona nam wyrównuje właśnie tą różnicę, która jest pomiędzy otoczeniem a temperaturą w środku się po prostu nam woda nie skrapla.
Macie LEDy w zestawie
Macie taśmę LEDową, także od razu macie podświetlenie. Macie raz, dwa, trzy, cztery, sześć okien aż w środku otwieranych, okna z moskiterami.
i solidną drabinę, też to jest bardzo ważne, z wygodnymi schodkami w każdym namiocie w komplecie.
W każdym namiocie jest drabina, zaraz pokażemy drabinę. Przechodzimy teraz do trójkąta. Trójkąt to jest taki moim zdaniem namiot, który jest najciekawszy dla wędkarza, ponieważ jest przystępny cenowo i mega szybko się go rozkłada i składa. W zasadzie wszystkie, które Wam pokazujemy namioty tutaj, to się będą szybko rozkładały i składały, ale jak macie je na wysokim samochodzie, to później pojawia się jedna kwestia. Możemy go szybko złożyć, ale będą nam z boku wystawały rzeczy. Zobaczcie, złóżmy teraz ten namiot. Patrzcie, co się dzieje. Składamy namiot i robią się takie rzeczy. Oczywiście w środku są takie linki bungee, że przed złożeniem łapiemy z dwóch stron i te linki przy ściąganiu, przy składaniu nam to ściągają. Więc wystarczy tylko podłożyć sobie, jeśli by nawet troszeczkę wyszło i namiot już jest złożony, jest rozłożony, tak?
Krótko mówiąc, nawet jeżeli z rozłożeniem nie ma większego problemu, o tyle tutaj nawet jedna osoba sobie spokojnie radzi ze złożeniem tak, żeby żadne elementy nie wystawały na zewnątrz.
Przy wysokim aucie jest taka linka, którą możemy tutaj odczepić i pociągnąć za tą linkę i on, jak widzicie, też go składamy wtedy sobie tą lineczką. Co jest w środku?
Także oświetlenie LEDowe.
Oczywiście materac, oczywiście mata kondensacyjna i słuchajcie, jest to bardzo, bardzo fajnie zrobiony namiot. Chyba ten model dokładnie testowałem wspólnie
Ten model wchodzi do oferty produkcyjnej.
z rodziną. Słuchajcie, zobaczcie, co jest tutaj. Tutaj macie taką kieszonkę na iPadzika, także leżycie sobie tutaj główeczką, wkładacie sobie iPada i można spokojnie sobie leżeć, oglądać sobie. Ja tutaj spałem w tym namiocie w 4 osoby. Oczywiście ja z moją kochaną i z dwójką dzieciaków. Macie różne kieszonki dookoła, dwie taśmy LED. I cena tutaj
5200 brutto w tej chwili.
No.
5200 brutto dla Was. Normalnie ten namiot będzie kosztował w okolicach 9900 złotych.
Złotych.
Także po jednym wypadzie taka cena. To jest namiot największy, jaki mamy w ofercie.
Znaczy on występuje w dwóch wersjach. Ponieważ występuje w szerokości 1,40 m, to możecie zamontować sobie nawet na osobówkę, Skodę Fabię nawet możecie pod to podpiąć i będzie to działało bez problemu, ale także zrobiliśmy wersję większą pod auta offroadowe, pod vany, tego typu rzeczy i wtedy 1,80 m szerokości macie. W 1,80 m to naprawdę czteroosobowa rodzina śpi wygodnie.
Zobaczcie, co jest u góry, od razu pokażemy. To jest takie okno, że sobie śpicie, odpinacie sobie w środku suwak i normalnie leżycie sobie w nocy przy zamkniętym namiocie, nawet jak pada deszcz i oglądacie sobie padający deszcz, padający śnieg, panorama albo spadające gwiazdy.
Tak. I jest to też namiot właśnie bez obudowy, bez aluminiowej obudowy, także składa się na pół, do tego dochodzi drabinka, przy okazji to podtrzymuje z drugiej strony bok, więc jest to absolutnie największy namiot.
Zobaczcie, ile jest miejsca w środku. Tu już może spać trzech chłopa, spokojnie.
Albo czterech na dobrych warunkach ze sobą.
To jest naprawdę olbrzymi, to jest największy komfort, to jest najgrubszy materac też. Zobaczcie, jaki to jest gruby materac. Naprawdę w tym namiocie się śpi najbardziej komfortowo. Spałem w kilku i ten jest najbardziej komfortowy, jest najbardziej przystępny cenowo, trzeba powiedzieć tutaj w tym wszystkim, bo to jest ta wersja większa z oknem u góry i ona kosztuje
Tak.
Teraz możecie go wyrwać za 4250 zł. Ten w wersji 1.4, bo taki też znajdziecie na stronie, 3750 zł.
3750 i tu także macie oświetlenie od razu w zestawie i matę kondensacyjną w zestawie i kieszenie boczne.
Oraz kieszenie boczne. Tak.
Dobra, przechodzimy do kolejnego namiotu. Te namioty wydają się być najciekawsze właśnie na jakieś dłuższe wypady, ponieważ je oczywiście też możemy pokazać, jak się składa, ale zobaczcie, co się dzieje przy składaniu. Złóżmy ten namiot. Zobaczcie. To już przy składaniu musimy dużo powciskać, a jeżeli jesteśmy na dużym aucie, to to wciskanie no, nie jest takie proste, więc rozłożenie jest mega szybkie tego namiotu, no złożenie zajmuje już około powiedzmy 4-5 minut. Nie jest to tak jak na szybko.
Trzeba poskakać dookoła niego, krótko mówiąc.
Tak, nawet jak się go złączy linkami, bungee, ale za to w środku, zobaczcie, macie z każdej strony, że tak powiem, równą ilość miejsca.
Albo mieć kogoś do pomocy.
Na górze macie taką dużą kieszeń cargo. Stelaże w środku są zabezpieczone, żeby nie czuć było metalu. Macie okna z muskitierami, kieszanki tam na różne gadżety. I ten namiot będzie kosztował wyjściowo też gdzieś w okolicach 10 tysięcy złotych.
To tutaj jeszcze mamy, od razu Wam powiem, że mamy dwa modele. Jeden jest bez maty i bez LEDów, tak?
Aha.
To jest ten namiot.
Nie, to jest tamten, ponieważ to był pierwszy nasz sample, który wyprodukowaliśmy i potem
A, okej. No to od razu pokażmy oba, ja powiem, który po prostu, który jest tańszy, który droższy.
to jest tańszy model. Dlaczego? On właśnie nie zawiera tej maty kondensacyjnej, która wcześniej tutaj była, a poza tym jest tak samo zbudowany. No i też dodaliśmy grafikę dosyć ciekawą w tym modelu. Tak jak mówię, to był pierwszy nasz sample, później udoskonaliliśmy go.
To po ile ten jest w tym momencie?
Ten tańszy, czyli bez maty i LEDów kosztuje 4,5 tysiąca.
4.
Ten droższy z grafiką i z matą i LEDami kosztuje 5 tysięcy.
Jejku. No to są to mega ceny.
Tak.
Oczywiście, słuchajcie, to są ceny bez żadnego transportu, bez tego to jest z odbiorem tutaj od nas, bo to są no ceny kosmiczne, jak zobaczcie, ile to kosztuje.
Przyjeżdżacie do nas, pokazujemy. Przy okazji mamy też całą ofertę bagażników dachowych pod te namioty, więc od razu, jeżeli zakupicie, możecie na miejscu u nas dokupić belki i łapy do samochodu.
To jest namiot tak samo. Tutaj mamy, te namioty wchodzą do produkcji w dwóch wersjach.
To jest identyczne.
To jest wersja taka bardziej turystyczna, Huhu Outdoors z sową. Tu mamy wersję wędkarską, Huhu Outdoors, kolor khaki z motywem wędkarskim tutaj.
Motyw wędkarski na boku.
I w środku jest dokładnie, dokładnie to samo, tak?
Tak.
I to, tak jak do każdego namiotu dostajecie pałąki, dostajecie drabinę, także cały zestaw, torbę też transportowy tutaj, ten chyba właśnie nie był używany.
Ten był nawet nieużywany, widać.
Nawet jeszcze poziomica jest oryginalna do niego, jeżeli chcecie sobie równo wyważyć go na belkach.
<laughs> Także.
I to jest drugi trójkąt, który mamy, ponieważ trójkątów mieliśmy dwie sztuki właśnie też z IBS Maty.
I ten trójkąt jakie koszty?
Odejmijcie 500 zł od tamtego modelu.
Od tamtego, bo tu nie ma chyba kondensacji, tak?
Czyli 5200, 4700.
Tak.
Tu nie ma kondensacji. O, zobaczcie, tu jest gołe aluminium.
Tak.
Nie ma kondensacji i nie ma tej kieszonki tutaj, tak? Czyli będzie
4700.
Tak.
4700, ten już pokazywaliśmy. No i najtańszy namiot w naszym zestawieniu, on nie wejdzie u nas do produkcji. Natomiast on jest, jeśli chodzi o takie równe, jest najwyższy. To sobie go właśnie mój szwagier, który go brał na wyprawy, cenił, ponieważ do niego mógł jeszcze po złożeniu zapakować dużo gratów. Zobaczcie, jak jest zrobiona kopuła u góry. Widzicie? Jest zrobiona tak, więc jak go złożymy, złóżmy go może, Paweł, z tamtej strony. I to nie jest aluminium, tylko to jest laminat, nie?
Tak.
Jak go złożymy, to tu zobaczcie, ile jest miejsca jeszcze, nie? Ile tu można sobie gratów wrzucić na drogę. Także tak to wygląda. On jest najtańszy, on będzie kosztował 3000 zł, ponieważ są problemy z klamrami w nim. Trzeba by troszeczkę jeszcze tę klamrę sobie poprawić, domontować, więc dlatego tak niska cena aż. On nie wchodzi do produkcji, ale no 3000 zł to na rynku nie kupicie nawet bez szela, no niczego tak naprawdę.
Używkę będzie ciężko jakąkolwiek kupić.
I do tego dajemy drabiny, tak?
Tak.
Drabiny, zobaczcie, jak są rozkładane. To są stare jeszcze drabiny, akurat od tego namiotu.
Bo miały proste schodki.
Tak, proste schody.
Tak.
W nowych drabinach schody są pod kątem, tak żeby jak się schodzi, nie bolały nogi.
Pod kątem.
I to...
Krótko mówiąc, macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 namiotów. Zapraszamy. Kto pierwszy, ten lepszy, jak zwykle. I tak jak mówię, belki też mamy dachowe, mamy cały system montowania tych namiotów na bagażnik. Namioty, super rzecz, wybieracie się nawet autem osobowym w plener na kilka dni, na dłuższy okres czasu. Nie musicie korzystać z jakichś zapyziałych przyczep kempingowych, które stoją tam wiele lat i wiemy wszyscy, jak w nich śmierdzi. Macie nówkę sztukę, namiocik dachowy.
Także jeżeli chcecie, dzwońcie do nas, umawiajcie się na przyjazd, możecie pisać zapytania na info@pleciona.pl. Na wszystko odpowiemy. No i przechodzimy do łodzi, tak? Jest to łódź, która gdzieś tam została wyprodukowana i no niestety, że tak powiem, o widzicie, ma takie drobne mankamenty typu gdzieś tam ktoś ją przyrysował, więc no ale to oklejenie takiej łodzi to jest gdzieś powiedzmy na nowo 3000 zł. Zależy kto jak ma, no to i tak się wam wydarzy, ale Ta łódź, słuchajcie, pokrótce będzie cały materiał o tej łodzi. Przede wszystkim to jest 440, która waży 330 kg. Według mnie jest to najstabilniejsza w tym rozmiarze najstabilniejsza łódka aluminiowa na rynku. Może są ładniej wykonane łodzie, ale stabilniejszych nie ma, można zobaczyć po wadze 330 kg. Jak na taką łódkę to jest akurat, ponieważ nie za mało, nie za dużo. Wszystko jest zrobione z aluminium. Wiele tanich łódek w tych rozmiarach będzie ważyło nawet 200 kg, 220 kg, także no, znacznie mniej.
Model naprawdę sprawdzony w bojach, na śniardwach, nieśniardwach, na morzu.
Tak.
Bardzo stabilna łódka.
W zestawie są dwa fotele, fotele można przemieszczać po łodzi, oświetlenie LED, oświetlenie topowe, oświetlenie frontowe, pompa zęzowa.
Pompy.
I słuchajcie, możemy tą łódkę sprzedać w zestawie z nówką sztuką, silnikiem Mercury 60. Uwaga, tram, tram, tam, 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 to jest największa obniżka w historii Top Deals za jedyne 79 tysięcy złotych.
Komplet.
Normalnie jakbyście chcieli kupić to oddzielnie, to taka łódka to jest 59 tysięcy, silnik to jest okolice 44 tysięcy, cena sugerowana. Jeżeli byście chcieli kupić oddzielnie samą łódkę bez silnika, to możemy ją sprzedać 10 tysięcy taniej, czyli 49 koła.
Tak.
Silnik w okolicach 32 z haczykiem, powiedzmy, za 60 nówkę Merkury.
Także
O tej łódce będzie oddzielny materiał jeszcze.
komplet to totalny sztos. Naprawdę. Zapraszamy, przyjeżdżacie, odbieracie, wyjeżdżacie nową łodzią z silnikiem.
I można pływać. Łódka jest gotowa do pływania.
Tak.
Słuchajcie, zobaczcie, tutaj mamy. Tutaj w rozliczeniu dostaliśmy również kosiarki. Gdzieś nam trafiły się na magazynie. Mamy dwie palety kosiarek, mamy dwie palety wkrętarek takich, więc akurat majsterkowanie, akurat ogrodowe rzeczy.
Do rozrabiania zanęt też mogą być jak najbardziej.
Dokładnie. Te kosiarki gdzieś najtaniej chodzą w internecie po 730 zł już na cenach promocyjnych. My jeszcze od tego obniżamy do 599 zł. Także za 599 macie taką kosiarkę. Tutaj Kubuś może zaprezentować, jak ona chodzi. Proszę bardzo. Wystarczy nacisnąć przycisk, przeciągnąć i ona się odpala, bo to są kosiarki akumulatorowe, słuchajcie. Akumulator. I jak znalazł na działeczkę przed domek, żeby zaszpanować przed sąsiadem. Do tego wkrętarka.
I do tego słyszycie, że jest cicha, więc nawet nie wnerwicie sąsiada za bardzo.
Wkrętarka firmy Vertex. Słuchajcie, ta wkrętarka najtaniej z tego, co Kacper powiedział, 230, między 230 a 280 chodzą na necie, 149 zł wkrętarka w zestawie.
Na necie.
I przechodzimy do perełek, słuchajcie, ponieważ wchodzą, zobaczcie, to jest już najnowszy model.
Pontonu.
To już jest wersja produkcyjna.
Produkcyjna. Zobaczcie, jak to wygląda, jakie to jest szerokie. Może niech Krzychu pokaże.
To jest 4,70, szeroka wersja.
Z tej strony zobaczcie, jakie to jest szerokie. To jest szersze tak naprawdę od łodzi, nie? Ten ponton. No wzmocniony od spodu w standardzie z mocowaniem pod silnik dziobowy.
Po całości balony są wzmocnione w nim, także nie możecie wjeżdżać na płoty, przyczepy bez problemu, nie będzie się nic przedzierało.
Tak.
Wzmocnienia są też na łączeniu podłogi z balonami
Tu pokaż, Krzysiek, od spodu, że są wzmocnienia, widzisz tu? I na łączeniach jeszcze są wzmocnienia tam. Tak, mamy system mocowań w zestawie, zobaczcie, od razu ponton przychodzi w zestawie. Tu do tego doczepiamy reling, w zestawie jest reling do tego, także montujecie się LiveScope'a, montujecie się te uchwyty, wszystko.
i są też uchwyty do wędek w zestawie. I do tego macie poddziobówkę, platformę, wystarczy tutaj nawiercić otwory i przystawiacie dziobówkę do tego.
A oprócz tego jest mocowanie na kotwicę z boku.
Klasyczna kotwica z rolką.
Popatrz, jest kotwica, jest rolka kotwiczna. Tutaj jest wersja, to jest wersja taka normalna, a to jest wersja pod Mercedesa robiona. Zobaczcie, jak wygląda podłoga w środku.
EV-ką wyłożona, także mięciutka, przyjemna w dotyku. Batymetria nasza autorska jest na to nałożona. Też dostajecie tutaj w standardzie uchwyty pod wędki, ewentualnie pod railing, zaczepy, wzmocnienia, wszystko to jest tutaj w standardzie tego modelu.
A tu mamy sampla 470, którego testowaliśmy w zeszłym sezonie. Ten sample 470 łowiliśmy z nim komfortowo w 4 osoby, słuchajcie. To jest na tyle.
I filmy nagrywaliśmy na nich 4 osoby
Jest film nagrany, możecie sobie zobaczyć film Łowienie na kaczkę i w tym filmie jest ten ponton właśnie, 4 osoby na nim są, 3 wędkarzy plus operator. Było inne mocowanie, różni się od tego, było inne mocowanie od razu z rolką kotwiczną, jest silnik dziobowy.
pod knagę.
Słuchajcie, ten ponton, tak jak jest, możemy sprzedać z silnikiem albo bez, słuchajcie. I teraz tak, uwaga. Silnik taki jak jest, 15, zobaczcie jaka igiełka. Suzuka 15, igiełka.
Zadbana, serwisowana w Suzuki.
Tak. 7000. Ponton. Normalnie ten ponton 470 będzie kosztował ponad dychę, w okolicach nawet 13 chyba ten już naprawdę na wersji Pro.
Tak.
Więc ponton siódemka, czyli razem 14. Ale jak bierzecie w komplecie 13.
Tysiaka jeszcze opuścimy.
13 tysięcy, czyli 6,5, 6,5, 13 tysięcy za taki zestaw. Jeżeli chcecie, to od razu możemy nie zdejmować tego silnika dziobowego i sprzedać wam to z silnikiem dziobowym. Podjeżdżacie, bierzecie. Jeżeli będziecie chcieli przyczepę, to też i przyczepa się dla was tutaj znajdzie.
Znajdzie.
To na tyle dzisiejszego Top Dealsa. Jest bardzo szeroko, słuchajcie. Kosiarki i wkrętarki znajdziecie u nas na stronie. O resztę rzeczy musicie pisać, dzwonić i korzystać. Są to pojedyncze sztuki. Także no tutaj kto pierwszy, ten lepszy.
Ten lepszy. Standardowo.
Dziękujemy, korzystajcie i do zobaczenia za tydzień.
Do miłego.
Elo mordy.
Cześć, cześć.